Witam serdecznie, Sebastian Kobiela, Biuro Nieruchomości HomeAgent. Chciałem Państwu zaprezentować lokal do wynajęcia położony w centrum Katowic, w intensywnie rozwijającej się jego części. Lokal jest położony przy ulicy Zabskiej 16. To bardzo dobrze zlokalizowana nieruchomość, gdzie w najbliższym czasie jej potencjał jeszcze bardziej wzrośnie, z tego względu, że obok nieruchomości trwa proces budowy największej katowickiej aktualnie inwestycji mieszkaniowo-biurowo-usługowej. Jest to inwestycja Global Office Park firmy Cavatina, gdzie przewidziana jest budowa prawie 90 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni biurowych, mieszkalnych, hotelowych i usługowych. Ten rejon znacznie zyska na atrakcyjności poprzez powstanie tak dużej i znaczącej inwestycji. Już na dzień dzisiejszy w pobliżu znajduje się wiele budynków biurowych, kamienic mieszkalnych, które przyciągają dużo, dużo potencjalnych osób. Jest to dosyć dobry rynek, jeśli chodzi o dostępność potencjalnych klientów. Stąd lokal powinien się cieszyć no, sporym zainteresowaniem lokalnej tutaj społeczności pracującej czy też mieszkającej. Też niedaleko usytuowany jest jeden z pierwszych wieżowców biurowych w Katowicach. Jest to biurowiec grupy kapitałowej Węglokoks. Są również nowoczesne powierzchnie tutaj biurowe wybudowane przed kilkoma latami. Uzupełnienie tutaj struktury nieruchomościowej to kamienice. Kamienice w dużej mierze są pięknie już odrestaurowane ze względu na to, że lokalizacja jest bardzo cenna i atrakcyjna. Nieco dalej mamy biurowiec Warty, czyli Towarzystwa Ubezpieczeniowego. Kompleks tutaj powierzchni biurowych zlokalizowany jest również w niedalekiej odległości duży kompleks biurowy firmy Opal, gdzie prawie 65 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni biur jest do wynajęcia. Tutaj widzimy fragment tego budynku. Większa jego część jest schowana nieco głębiej. Sama kamienica, w której znajduje się lokal, to odrestaurowany kilka lat temu budynek, wykonany ze naprawdę dużą starannością. W budynku jest winda, co jest też jakby atrakcyjnym elementem dla potencjalnych wynajmujących powierzchnie biurowe. Lokal znajduje się na parterze. Jest to lokal narożny, przez co jest bardzo dobrze widoczny z ulicy, generujący lokale narożne zazwyczaj generują największy ruch pieszych w okolicy, w bezpośrednim sąsiedztwie. Jest też możliwość znakomicie wyeksponowania czy też reklam, czy szyldów. <clears throat> Na piętrach tego budynku znajdują się biura, są tutaj firmy IT, firmy mediowe. <clears throat> Bardzo ładny budynek. W lokalu obok, który niedawno wynajmowaliśmy, to też jest bardzo cenna informacja, powstaje dosyć awangardowa forma fitness klubu. No, znamy trochę szczegółów tej działalności, więc mogę Państwa zapewnić, że też ten lokal będzie generował dosyć dużo potencjalnych odwiedzających to miejsce. Zaraz przejdziemy sobie do środka. I tutaj znajduje się jedno z wejść. Do lokalu ogólnie są trzy wejścia. Tak jak Państwu wspominałem, jest to lokal narożny. Natomiast my wejdziemy od drugiej strony. Co ciekawe, jest to oferta bardzo interesująca z tego względu, że przed samym lokalem jest możliwość zaparkowania. Jak Państwo widzą, tutaj akurat właśnie samochód jeden odjeżdża, zwalnia nam miejsce. Te miejsca parkingowe to są miejsca ogólnodostępne, płatne, odpłatność tutaj za zaparkowanie to jest w wysokości 2 zł pierwsza godzina. Kolejne godziny też bardzo porównywalne kwoty, także nie jest to dosyć znacząca kwota, jeśli chodzi o możliwość parkowania. Jest też również możliwość wynajęcia kopert od Miejskiego Zarządu Dróg i Mostów, co też jakby dodatkowo zagwarantuje pewność miejsca parkingowego dla Państwa czy dla Państwa klientów. Przejdziemy sobie teraz do lokalu. I tutaj muszę Państwu powiedzieć, że też dosyć duże zaskoczenie i coś, co jest wyróżniające tą ofertę, jak również jest to dosyć dużego rodzaju bonus, to stan tego lokalu. Lokal jest perfekcyjny, jeśli chodzi o swój stan, standard. Znajdują się tu, jak Państwo widzą, jednostki klimatyzacji, wentylacji, kurtyny powietrzne nad wejściami, ogrzewanie centralne, punkty wodne, jest również siła. Podłoga jest naprawdę w bardzo dobrym stanie, wyłożona włoskim gresem. Jednostki do sterowania klimatyzacją, wentylacją. Co jeszcze? Tutaj mamy dodatkowe wyjście na dziedziniec. Dziedziniec jest również bardzo zadbany, zagospodarowany, zabezpieczony, ładnie przycięta trawka, także otoczenie jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo przyjemne i w odpowiednich standardach, można powiedzieć, takich no jakby ekskluzywności, czy też bardzo dużej solidności. Ponieważ lokal wcześniej był wynajmowany na działalność gastronomiczną, jest tu duża ilość punktów wodnych, co może mieć znaczenie, jeśli chodzi o na przykład przystosowanie tego lokalu do działalności jakichś gabinetów medycznych, stomatologicznych, poradni. Zawsze jest to problem, jeśli chodzi o dostępność tych punktów wodnych. Toalety są trzy. Przejdziemy teraz tak pokrótce może tutaj do Każdej z nich. Wszystko jest wykończone. Wszystko jest przygotowane do wejścia. Estetyka wykończeń wnętrz jest wysoka. Będziemy sobie przechodzić. Tutaj mamy taką wydawkę, to z tego względu, że tu lokal był wcześniej gastronomiczny. Oczywiście, jak wspominałem, kolejne przyłącze siły, kolejne przyłącze wody. Myślę, że bardzo łatwo będzie zaadaptować ten lokal na jakąś tam formę gabinetów, poradni. Kolejne punkty wodne, kolejne pomieszczenie, kolejne punkty wodne. Oczywiście wszędzie, wszędzie drzwi, system alarmowy, system monitoringu. Przechodzimy do kolejnej łazienki. Tu mamy kolejną łazienkę, również wykończona. Tak wygląda mniej więcej sala główna, sala ekspozycyjna, sprzedażowa, ładne witryny. Jak Państwo widzą, tutaj element drewniany. To bodajże machoń jest, jeśli chodzi o kolorystykę. Tu mamy kolejną toaletę, również wykończona. Lokal spełnia oczywiście wszystkie standardy zabezpieczeń PPOŻ, także jeśli chodzi o ten element, nie powinno być najmniejszych problemów z odbiorem. Zresztą jak Państwo widzą, jest to naprawdę wysoki standard wykończenia. Dla kogo ten lokal wydaje się najlepszy do zagospodarowania? No przede wszystkim jest możliwość tutaj w miarę szybki sposób uruchomienia działalności gastronomicznej. Także na pewno gastronomia, na pewno forma tutaj restauracji, jeśli chodzi o trwającą inwestycję, to na przyszłość będzie miała zagwarantowane naprawdę sporą ilość klientów i już w tym momencie liczni pracownicy okolicznych biur i kamienic stanowią ciekawą klientelę. Natomiast no jeszcze po zakończeniu tej inwestycji tutaj, która jest praktycznie po drugiej stronie ulicy, Ten potencjał jeszcze dodatkowo wzrośnie. Na pewno bardzo interesująca też lokalizacja pod gabinety lekarskie, pod poradnie, przychodnie, czyli ogólnie można powiedzieć dla służby zdrowia. Co też może być interesujące, no to pewnie lokal nadawałby się również na jakiś sklep spożywczy, salon ekspozycyjny, salon handlowy. Myślę, że to też dobre miejsce na renomowaną kancelarię. Ogólnie handel, usługi. Co do usług, bardzo ciekawa lokalizacja, wydaje się również pod prowadzenie salonu fryzjerskiego, salonu spa, wszelkich form odnowy biologicznej, zabiegów upiększających. Po drugiej stronie, no, widzą Państwo, jest tu właśnie gabinet stomatologiczny, implantologia. Bardzo wiele funkcji można tutaj spokojnie prowadzić. Ja chciałem Państwu jeszcze na koniec zwrócić uwagę, że lokal jest naprawdę w wysokim standardzie. Lokalizacja o dużym potencjale na dzień dzisiejszy i jeszcze z perspektywami dalszego, znacznego rozwoju. Jeśli chodzi o przystosowanie, to lokal daje naprawdę sporo możliwości przystosowania do prowadzenia różnych form działalności gospodarczej. Kolejny atut to miejsca postojowe, oczywiście ogólnodostępne, natomiast jest możliwość wynajęcia kopert dla klientów czy dla swoich pracowników. Lokal ma kilka witryn, także jest możliwość również umiejscowienia swoich szyldów, reklam. Jeśli chodzi o metraż tego lokalu, to jest około 126 metrów. Lokal jest do wynajęcia praktycznie od zaraz.
Jeśli ktoś z Państwa lub Państwa znajomych poszukuje lokalu w wysokim standardzie, w bardzo dobrej i jeszcze dodatkowo zyskującej na atrakcyjności lokalizacji, to zapraszam do kontaktu pod numerem 530 860 700. Dosyć dużym ułatwieniem będzie kontakt telefoniczny, natomiast oczywiście mogą Państwo również do mnie skierować się drogą mailową. Mój adres mailowy to sebastian.kobiela@homeagent.pl. Gdybym mógł Państwa poprosić o udostępnienie na swoich social mediach, byłbym bardzo wdzięczny. Być może któryś z Państwa znajomych, przyjaciół skorzysta i wynajmie bardzo interesujący lokal. Tak jak wspominałem, jesteśmy w centrum Katowic, które intensywnie się w tej części jeszcze rozwija, także uważam, że jest to pewnego rodzaju okazja inwestycyjna, między innymi ze względu na standard, lokalizację, stan wykończenia tego lokalu, to, że nie trzeba ponosić nakładów w instalację klimatyzacji, wentylacji i innych tutaj nakładów. Naprawdę bardzo, bardzo interesujący lokal. Dziękuję Państwu za uwagę. Gdyby można jeszcze było poprosić o lajki, wszelkie komentarze mile widziane. I dziękuję Państwu za uwagę.